Wielkopolska, a dokładnie wieś Baszków, tam znajduje się gospodarstwo rolne rodziny Snela. Ich działalność w dużej mierze opiera się na produkcji mleka. Koniec sierpnia to ostatnie dni dobrej pogody z wysokimi temperaturami. W rolnictwie jest to idealny czas, aby rozpocząć zbiór czwartego pokosu traw.
When the darkness don't let you sleep, I'ma hold you close. And when the space is all you need, I can let you go. And if the spark in your eye goes out, I can be your glow, bringing you home, yeah, bringing you home. I see your hurt, I feel your pain. All of our dirt is washed in the rain. I walked that road, I felt that shame. No place is home, but times they are changing. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you are safe with me. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you are safe with me. When the race starts to take its toll, you can slow me down. We both know that the world's turned cold, and I just need you now. Keep holding on. You'll see my hurt, you'll feel my pain. All of our dirt is washed in the rain. You've walked that road, you felt that shame. No place is home, but times they are changing. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you You are safe with me. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you are safe with me. You are, you are safe with me. We share this hurt, we share the pain. All of our dirt is washed in the rain. We walked that road, we felt that shame. Mm, the times they are changing. You are, you are, you are safe with me. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you are safe with me. This is our sanctuary. We can find shelter and peace. This is our sanctuary. You are, you are safe with me. You are, you are safe with me. You are, you are, you are safe with me. You are, you are safe with me. 'Cause this is our sanctuary.
Czwarty pokos dosyć fajnie, gdzieś opad około osiemdziesięciu litrów, po kilku dniach powtórka dwadzieścia. Zrobiło to naprawdę dużą robotę przy wysokich temperaturach. Trawa bardzo ładna, bardzo ładnie to wygląda ilościowo. Myślę, że jakościowo też będzie bardzo dobrze. No i musimy dopychać. Myśleliśmy, że tego będzie mniej, ale gdzieś tam podczas koszenia okazało się, że towaru jest dosyć dużo. No i będzie trzeba szykować miejsce, a tego miejsca troszkę, troszkę nam brakuje. Gdzieś przydałyby się jeszcze dwa, trzy silosy, no ale będziemy dopychać do, do pierwszego pokosu z tamtego roku. Gdzieś tam trochę zostało, ale no będziemy dopychać po to, aby zmieścić, bo tam w tym silosie jest najwięcej miejsca. Na porównaniu dwóch zgrabiarek, które zgarniają do środka i na bok, bo właśnie takie mamy, jedna to zgarnia do, do środka, to trzeba przyznać, że te luski dużo lepiej wyglądają, jeśli chodzi o równomierność pobierania do, do sieczkarni czy do samozbierki. Tam obecnie jeździmy teraz na cztery wózki. Zbierzemy około trzydzieści hektarów. Jesteśmy teraz na jednej łące, no może nawet więcej, bo tutaj jest dwadzieścia sześć hektarów.
E, I po tej łące jedziemy jeszcze na dziesięć hektarów, na dwanaście hektarów e, najdalszej naszej łąki. Tam zbierzemy na cztery wózki i później już New Holland będzie się rozszczepiał. E, Będzie się rozszczepiał i pójdzie do ubijania, bo na chwilę obecną ubija siedem dziewięć trzydzieści, a gdzieś tam później elita z wałem, z kołami kolejowymi wleci na silos po to, aby pomóc to dobrze dobić. Myślę, że gdzieś tam jakieś opady jeszcze będą, to ten piąty pokos dla wyrównania łąki i zrobienia porządku to jeszcze zbierzemy.
Foolish love is suicide. Bullets to the heart, I can't break ties. Wanna light it up, say goodbye, but I can't let go. Oh, it's not right. You pull me in, skin on skin. I try to run, you pull me back again. 'Cause there's no end, the circle that we're in. I guess I'm yours to guide. Got me where you want me on this twisted ride. Bite me on the lips of false paradise. I should walk away, keep running for my life. It's taking a hold this time. Baby, I'm so locked on you. Got a lust, got a touch that I can't seem to lose. Baby, I'm so locked on you. Got a curse, yeah, it hurts, but I can't seem to leave. You got me where you want me on this twisted ride. Got me on my lips, a false paradise. Baby, I'm so locked on you. Got a curse, and it hurts that I can never break through.
Won't you let me go? Let me go. Baby, I'm so locked on you. Got a lust, got a touch that I can't seem to lose. Baby, I'm so locked on you. Got a curse, yeah, it hurts, but I can't seem to leave. You got me where you want me on this twisted ride. Got me on my lips, a false paradise. Baby, I'm so locked on you. Got a curse and it hurts that I can never break through.